Yy, mamy tu potrącenie rowerzysty. Jak do tego doszło? Co tu się stało?
W dniu dzisiejszym doszło do zdarzenia z udziałem rowerzysty, gdzie w dniu dzisiejszym zawinił rowerzysta, jadąc po jakby ścieżce rowerowej, gdzie nie ma bezpośrednio on prawa poruszać się i mieć pierwszeństwa przed pieszymi. Jest to ścieżka i dla pieszych, i dla rowerzystów, która kończy się przy Goprze przejściem dla pieszych. Obowiązkiem rowerzysty jest zsiąść z rowera, przez przejście dla pieszych przeprowadzić i dopiero dalej kontynuować jazdę. W dniu dzisiejszym nie zachował, nie dostosował się do tego przepisu, nie zachował ostrożności i wjechał w samochód, który przejeżdżał przez to przejście dla pieszych, uderzając jego bok.
Yy, czy kierowcy byli trzeźwi?
Tak, obydwaj uczestnicy byli trzeźwi. Nie doznał nikt poważnych obrażeń, jedynie rowerzysta otarć naskórka na, na ręce.
Jakie konsekwencje grożą yy, no, temu kierowcy?
No, generalnie zgodnie z taryfikatorem jest za to można ukarać w postaci mandatu do pięciuset złotych.
Rower...
Wie pan, że ja i tak zachowywałem ostrożność i, i patrzę, czy, bo często tędy jeżdżę, czy, czy jednak samochód nie podjeżdża. I, i widzę, że podjeżdża, ale i wjeżdża na, na przejście, yy, na pasy. No i wtedy już nie mogłem się po prostu wyratować.
Ale myśli pan, że to jest wina kierowcy czy oznakowania?
Oczywiście, nie, kierowcy.
Bo kierowca twierdzi, że jest oznakowanie niewłaściwe.
Nie, jest na przejściu, na przejściu, a i na ścieżce rowerowej, i na ścieżce rowerowej.
Ale potrącenie na przejściu kogokolwiek, pieszego czy rowerzysty, no nie jest wina kierowcy? Pan by się zgodził z tym, że nie jest wina kierowcy?
Jak to pana zdaniem by było? Czy pan tu się zgadza z tym oznakowaniem drogi, czy myśli pan, że jednak jest...
Nie, nie, jest, jest złe oznakowanie, bo mówię, no tu według mnie powinno się tutaj przeprowadzać rower. Yy, zatrzymać się przed przejściem i przeprowadzać rower.
A jeżeli chodzi o znaki drogowe, właściwie są, myśli pan, ustawione?
To znaczy tu jest o tyle problem, że nawet przy zatrzymaniu się jest żywopłot po prostu i popatrzyłem w lewo i nie widziałem rowerzysty.
Czyli wjechał na chodnik, czy wszedł z rowerem?
Yy, nie, nie, pan wjechał na, na przejście dla pieszych rowerem.
Gdzie nie ma pasów wyznaczonych dla rowerzystów, tak?
Znaczy ja mówię, no to jest kwestia interpretacji w tej chwili przepisu tutaj przez policję, nie będę się na ten temat wypowiadał.
Mhm. Ale pana zdaniem, no, nie popełnił pan jakiegoś takiego wykroczenia.
No ja... Nie, no na, pe na pewno mówię, tym bardziej, że, że sam jeżdżę na rowerze i bardzo ostrożnie wjeżdżam na, na wszelkiego typu y, drogi rowerowe i, i przejazdy dla rowerów.
Mhm. Został pan ukarany mandatem?
Na razie jeszcze nie.
Co się tu stało?
Jest to bardzo zasłużony sportowiec, wielokrotnie nagradzany przez władze miejskie i wojewódzkie, kilkukrotny mistrz Europy weteranów, mastersów w triatlonie i wielokrotny mistrz Polski. Je, y, jako pierwszy z Jeleniogórzan uczes-, u-, ukończył triatlon na pełnym dystansie, tak zwanego Ironmana.
Yy...
Doświadczony rowerzysta, y, człowiek, który kiedyś Pracował we władzach województwa, osoba dosyć, osoba poważna, prawda? Osoba poważna,
Kierowca pojazdu samochodu, samochodu twierdzi, twierdzi, że jest tutaj złe oznakowanie.
jak najbardziej tak.
Czy pan myśli, że jest to tylko ten powód, czy, czy jednak kierowca trochę tutaj...
I, i niech proszę spojrzeć, gdzie stoi auto.
Yy... Mhm.
Gdzie stoi auto? Stoi wyraźnie na pasach. Kierowca wjechał na pasy, a więc tłumaczenie się złym oznakowaniem dla mnie jest nie do przyjęcia.